Czasem jest tak, że wydaje nam się, że wkładamy cały swój wysiłek, robimy wszystko jak trzeba, pracujemy nad sobą, szukamy siły, próbujemy żyć od nowa, ale coś nadal ciągnie nas w dół. Być może wyczerpałaś swoje dotychczasowe zasoby i brakuje ci już energii, a każde nowe wyzwanie zamiast wzmacniać wydaje się osłabiać. Pamiętaj, że to nie znaczy, że coś zrobiłaś źle. Czasami po prostu potrzeba czegoś więcej i czegoś innego. Wiesz, życie w pojedynkę, kiedy nasz były partner nas zawiódł, odszedł i do tego nie wspiera dzieci, to życie na nowych warunkach, inne od tego, o którym marzyłyśmy i czasem i takie, które, którego nigdy sobie nie wyobrażałyśmy. Jeśli masz poczucie, że utknęłaś, spróbuj dać sobie pozwolenie, by stanąć w miejscu i nie musisz udawać przed nikim, że jest inaczej. To miejsce nie jest może piękne ani łatwe, ale jest twoje. To twoja przestrzeń, w której na nowo możesz się zdefiniować. Czasem trzeba spojrzeć na siebie innymi oczami. Oczami łagodności, miłości, oczami akceptacji. Nawet jeśli masz dzieci, nawet jeśli jedno z nich potrzebuje wyjątkowej opieki, wciąż masz prawo marzyć o czymś dobrym dla siebie. Znalezienie siebie to nie tylko naprawianie tego, co zostało złamane, ale też odkrywanie tego, co możecie na nowo zbudować. Może to być coś drobnego, coś, co robisz dla siebie każdego dnia, choćby kilka minut na spacerze, mała chwila relaksu, albo nawet krótka rozmowa z przyjaciółką. Pamiętaj, że zasługujesz na wsparcie. Może są wokół ciebie osoby gotowe pomóc, nawet jeśli dziś trudno ci zaufać albo otworzyć się na to wsparcie. Jeśli czujesz się osamotniona, zwróć się do jakiejś wspólnoty. Może to być grupa wsparcia dla kobiet w podobnej sytuacji lub zaufana terapeutka, która wysłucha cię bez oceniania. Jestem tu także po to, by ci przypomnieć, że warto próbować dalej, nawet gdy droga wydaje ci się zbyt długa. Droga do nowej siebie nie wymaga skoków. Nie musisz pokonywać jej od razu. Możesz iść kroczek po kroczku, każdego dnia odnajdując w sobie siłę. Możesz te dziewięć lat, może te dziewięć lat, o których mówisz, to był początek e, twojej nowej podróży, a teraz przychodzi czas na odbudowę czegoś właśnie nowego. Czegoś, co pozwoli ci zobaczyć, jak bardzo jesteś wyjątkowa i ile warta. Kochana, wiedz, że twoja siła jest w tobie. Nawet jeśli teraz wydaje ci się, że jej nie widzisz, ona tam jest, głęboko, czekając aż ją odnajdziesz. Trzymam za ciebie mocno kciuki i wierzę, że przyjdzie taki dzień, kiedy znów poczujesz spokój i dumę i własną moc. Jesteś wyjątkowa i zasługujesz na życie, które daje ci radość mimo wszystko. Trzymaj się ciepło, cześć.